W poprzednim odcinku. O, ale miałem sen. Jakiś koszmar mi się śnił. Śniło mi się, że byłem w jakimś opuszczonym domu. Że tam jakieś głosy do mnie przemawiały. Jakby głosy ducha czy coś? O nie, on tam naprawdę był. Szybko. Ten sen był prawdziwy. Faktycznie tutaj jest duch w tym domu. Siadaj z tego motoru, kurde! To miałem rację, te duchy. Mój dom się pali. Co to za fajerwerki? Kto tu był? Ja cię nie. Szybko. Po długiej drodze w końcu udało mi się dojechać do miasta. Udało mi się wziąć parę potrzebnych rzeczy.
No morjesta ja tihkit onni.
Cześć Tejmo! Witam serdecznie ciebie. Wiesz, co mi się przytrafiło? Straciłem dom. Dom się spalił. Jakieś kurde duchy mnie nawiedziły. Miałem koszmar ogólnie. Śniły mi się duchy ogólnie. I taki budynek jest tam obok mechanika.
Ite en kyllä noihin viinaksiin huono.
No i tam...
Minulla rupee silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää.
Poczekaj, najpierw powiem. No i tam był ten sen w tym budynku. I pojechałem na drugi dzień zobaczyć tam, czy faktycznie tam coś jest w nocy i faktycznie było. Potem wróciłem do domu i kurde, dom się palił. Także to, kurde, przez te duchy chyba.
Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän liokirvestä?
Aha. Okej. On mówił, że tutaj jest blisko jakiś podobno apartament do wynajęcia. Czy coś takiego, nie wiem, zaraz pojedziemy zobaczyć. Mówił, że tutaj mamy jechać w prawo i ciągle prosto i tam przy jakimś jeziorze ma być czy coś, jakiś apartament. No to odpalamy i będziemy zaraz jechać tam. O, tam ktoś siedzi. To chyba ten właściciel tego. Dobra, podjeżdżamy tutaj. To chyba ten właściciel może być, tak mi się wydaje. Dobra, zaparkujemy tutaj i zgaśmy ciężarówkę. No i idziemy zobaczyć tutaj. Halo, witam serdecznie. Witam. Dzień dobry.
O, dobra, za 1350. No to dobra. Dziękuję. Czy mamy już tutaj dostęp do tego? O, jest. Zobaczmy, co tutaj mamy w ogóle. O, tutaj mamy łóżko. Prąd jest, kurde. Co mamy tutaj dalej? O, kurde, tutaj mamy biurko jakieś nawet. Kolejne łóżko tutaj mamy. Zamkniemy tutaj. Tu co? Tutaj jest kibel. O kurde, nawet telewizor tutaj jest. Stół tutaj jest, lodówka. Idziemy tutaj, wypakujemy to wszystko, jakoś poukładamy. Koła do Satsumy. Satsuma ogólnie pamiętam, że tam gdzieś jest, w tamtych stronach, bo tam coś z kołami chyba było. Także w jakiś dzień się tą Satsumą zajmę. Coś kurde... No coś tu kurde działa, <laughs> ale chyba kanału nie ma żadnego, nie wiem. Nie odbiera chyba nic. Tutaj można też wyjść, kurczę, no, fajna chałupka. Fajny ten apartament. Taki akurat w sam raz. Ty! Kto to włączył? Ja to chyba włączyłem przecież przed chwilą. Co tam się dzieje? Jakiś kurde chłop się z gałęzią szarpał. <laughs> Dobra. Ale ja pójdę ogólnie się zdrzemnąć, bo jestem tym wszystkim zmęczony po tym, co ostatnio się wydarzyło. Że idę spać. Tutaj można spać? Chyba tak. Zamknę tylko tutaj jeszcze drzwi. Tutaj zamykamy. Piwko sobie postawię tutaj. I idziemy spać. Telewizor, kurde, tam dalej gra, ale dobra, niech tam gra. Także idziemy spać.